No, maluchy, zróbcie miejsce dla prawdziwych sportowców.
Ale przecież my dopiero zaczęliśmy grać.
Żartujesz chyba. Tę zabawę nazywasz grą? Gra zacznie się dopiero teraz. No już, zmykajcie!
Ale to jest najlepsze miejsce do zabawy!
Lepiej znajdźcie sobie inne. Dobrze radzę.
Co powinno się teraz wydarzyć, aby sprawiedliwości stało się zadość?
Moim ulubionym bohaterem jest Embo. Wie pani czemu? Bo jest zawsze odważna. Nigdy się nie boi niczego i zawsze wybiera to, co dobre. Nigdy nie jest zła na kogoś, a jak nawet, to wtedy sobie radzi z tym. Bardzo mi się podoba i jej bardzo zazdroszczę, bo ja czasami <laughs> nie potrafię nad tym reagować ani panować, więc czasami się boję samej siebie.
Embo mi pomógł w smutku, bo on sobie jakoś radził i ja powinnam też sobie poradzić z tym smutkiem.
Co teraz czuje Embo? Co czuje? Jak myślisz? Radość. Świetnie. Dobrze. Bardzo fajnie. Tu to trzeba likwidować, bo ci chwastami zarośnie całe pole. No to szybciutko. 7 wyzwań Embo. To jest taka bardzo wyjątkowa gra, która łączy w sobie bajkoterapię i grę komputerową. Na tym właśnie polega jej innowacyjność. W pracy z dziećmi wykorzystuję ten program już od ponad roku. Dzieci miały udział w tworzeniu tej gry, mogły pokazywać, co im się podoba, co im się nie podoba, co jest skuteczne, co jest pomocne. Pomysłem szczególnie naszych dzieci z placówki było to, że chciały mieć wybór między chłopcem a dziewczynką.
Zadzwoń do straży wąwozowej. Telefon -333. Ktoś cię bezpiecznie przeprowadzi.
A co dziewczynki moje robią?
Odrabiamy lekcję.
Odrabiamy lekcję.
A co zadane?
No, takie rzeczy.
Matma.
No jakie rzeczy?
No tylko matematyka, a to jest orko.
Jaki przedmiot? Co to jest? Pokaż. Ortograficzne. Ćwiczenia ortograficzne.
Tak, umiem to.
A ty co?
Matma.
Matematyka.
Jak się pisało?
No proszę. Po cichutku, a my głośno, a my głośno. Matematyka, proszę. A zaraz sprawdzę. Tylko skończymy matematykę.
9 razy 1 to jest 9.
Tak.
5 razy 5 to jest 25.
No super. To ty dobra jesteś z tej matematyki.
A jak u ciebie w szkole?
Dobrze, w sumie, no tak. Nie mam jedynki żadnej chyba.
Chyba?
No dobra, może tam się znalazło parę. A u ciebie?
Nie, no trochę mam trochę płotków, ale to mało. <laughs>
Dobrze. Coś, jakąś sprawę miałaś do mnie może? Bo tak widzę, taka mina smutna.
Bo tak siedzę w pokoju i tak tęsknię za tatą.
Za tatą? Ja wiem, że tęsknisz. Wszyscy tęsknią. A coś się przypomniało może? Takiego smutnego?
Tak.
Bo co, święta się zbliżają, Boże Narodzenie i Wigilia.
Mhm.
I już się martwisz, gdzie pójdziesz na Wigilię.
Mhm. Mhm.
No będziesz z nami, wszyscy razem będziemy.
Dobrze.
Trudno. Chciałabym jak najszybciej pójść dalej, ale to nie byłoby zbyt mądre.
Staramy się wspierać te dzieci, pomagać im, między innymi poprzez różne terapie. EMBO pomaga, do końca bohater nam tych problemów nie rozwiąże, ale jest to narzędzie bardzo potrzebne w naszej pracy wychowawczej. Pomaga nazywać uczucia i pomaga, podpowiada, jak sobie radzić z problemami, jak te uczucia lokować, jak zastępować jedne zachowania drugimi.
Gra uczy przede wszystkim rozpoznawania własnych emocji, nazywania ich i w konsekwencji daje większą świadomość w wielu trudnych sytuacjach, z którymi dziecko sobie nie radzi. Dzieci w placówkach opiekuńczo-wychowawczych no niestety są pozbawione tej bliskiej opieki rodziców i to powoduje, że one mają bardzo duże deficyty w sferze emocjonalnej.
Naprawdę przejdzie pani ze mną przez ten wąwóz?
Oczywiście. Po to tutaj jestem, żeby chronić podróżnych, dopóki nie złapiemy tego typa.
Moje dzieci szczególnie nie radzą sobie z poczuciem własnej wartości. Dlatego ten program też im pomógł w zrozumieniu siebie, w zrozumieniu swoich uczuć, emocji, postrzegania ich przez świat.
Uff, warto było zadzwonić. Potrafię poprosić o pomoc, kiedy jej potrzebuję. Mogę sobie pogratulować.
W tym domu jestem już 7 lat z moim bratem i siostrą. Wiele przeżyliśmy i nie mieliśmy łatwego życia i właśnie gdy zaczęłam grać w EMBO, dowiedziałam się, jak radzić sobie z różnymi uczuciami, ze strachem, złością, radością nawet. I zobaczyłam, jak czasami trudno jest rozpoznawać różne uczucia. I właśnie dzięki tej grze zaczęłam dogadywać się z innymi ludźmi. Czasami przez mój strach, który mam bardzo często, psułam relacje z innymi, bałam się ujawniać i nie umiałam po prostu postawić na swoje. I gdy zaczęłam w to grać, zobaczyłam, że wystarczy tylko odrobina odwagi, żeby móc wiele osiągnąć. Dzięki temu mam teraz wielu przyjaciół w szkole, lepsze wyniki niż wcześniej i dogaduję się o wiele lepiej z moim rodzeństwem, z którym kiedyś w ogóle nie potrafiłam rozmawiać. Z bratem praktycznie mamy doskonałe warunki, doskonale się dogadujemy. Z siostrą może nie jest jeszcze tak idealnie, ale pracuję nad tym i staram się, abyśmy byli razem, żebyśmy nie stracili siebie, bo to dla nas jest teraz najważniejsze, bo mamy tylko siebie tak naprawdę.
Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła blask, nieważne czy usłyszę dziś najświętsze czy nieczyste. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Alleluja, Alleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła Alleluja, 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 Alleluja. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła blask, nieważne czy usłyszę dziś najświętsze czy...